Siema, siemaneczko, z tej strony Maciek przez małe M. Dzisiaj w odcineczku odblokujemy sobie nowy badge, który jest dostępny w gierce The Hunt Mega Edition. Co trzeba zrobić? No podejść do tego terminalka, wpisać hasełko, które i tak będzie prawdopodobnie poprawne czy błędne. Poprawne, o, jednak jest błędne hasło i mamy kurczaka, nam wyskoczył. Co jest, kurczaczek? Co muszę zrobić za zadanie dla ciebie specjalne, żeby teraz dostać nowy budget? Mam zrobić 1 na 1, załatwić 5 graczy w 2 na 2 i do ciebie dać reporta. No dobra, nie, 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 don't mess up, no nie, no, będzie wszystko w porządku. Dobra, zaczynamy. Let's go. A ty, drogi widzu, zostaw w tym momencie łapeczkę w górę i przechodzimy do odcineczka. No dobra, jaką mapę sobie pan życzy? Splasha? Ja bym zagrał Playgrounda, bo fajnie można poodbijać od ścianek wszystko. No i jest mój Playground, elegancja Francja, paintball, bierzemy wszystko to, co kupiłem pod ostatnim, najnowszym odcinkiem. Kto nie widział, ten wpada na mój ostatni odcineczek z Rivalsów. Let's go. O, tam był, widzieliście go? Ja go widziałem. Czekaj, ja zbuduję mu tutaj. O, spokojnie. On nawet nie wie. Ło, jeden hit wystarczy, bo trafił na moją wyskocznię. Proszę bardzo, mamy pierwszy point dla mnie. Tutaj jakbym nie ma jakiegoś zaskoczenia w sumie. Tutaj postawmy znowu w tym samym miejscu, bo on znowu tak samo pobiegnie. I tutaj, zostańmy tu. Czekajcie, zaraz, zaraz, zaraz przybiegnie do mnie. Słuchajcie go tam, słuchajcie go tam. Cichutko, po cichutku. Shiftem idziemy, shiftem idziemy, żeby na nas się nie kapnął. Zobaczcie, zobaczcie, on jest tam, on jest tam, on jest tam. I teraz mnie szuka. Nawet nie wie, nawet nie wie, gdzie jestem. Nawet nie wie, no nie wie. O, jednak wiedział, jednak wiedział, on był na mnie. On cały czas się na mnie patrzył, co jest? <laughs> Zobaczymy, czy tak trafię. O, trafiłem go w ten sposób. Ej. Zawsze, zawsze inni mnie trafiali automatycznie w taki sposób, slide shocikiem, z procy, a teraz mogę ja w końcu robić. Dobra, postawmy tu i tu. <laughs> I niech biegnie do mnie, niech mnie zobaczy, niech biegnie do mnie. Czekajcie, on jest. Dobra, dostał troszeczkę. Takie ostrzegawcze strzałeczki. <laughs> No nie, co jest z nim? On nawet mnie nie widzi, nawet się nie stara mnie chyba trafić. To jest przeciwnik, którego można nawet chyba z kosy trafić, co? Załatwimy go z kosy? Chyba go załatwimy z kosy, co? Weźmiemy knajfa i weźmiemy to. O, proszę bardzo. Postawmy tu. Postawmy tu. Zobaczmy, co on zrobi. Zobaczmy, co on zrobi. Biegnie! Uwaga, uwaga! Biegnie! Jest! Pół! I raz wystarczy tylko trafić. Ale wpada łatwo w moje pułapki. Aha, chyba się już poddał, co? Wyszedł chyba? A nie, nie wyszedł, to jest match point. Dobra, mamy match point. Więc spokojnie, zróbmy tu. <laughs> I tu pułapkę dla niego zostawmy. Wow, jakieś triki tu próbujesz robić, tak? Ale ci nie wyjdzie.
Dobra, na spokojnie. No i się rozłożyłeś, ówkę dostałeś ode mnie. A miałeś kosę w sumie. Oho, zapomniałem się. No dobra, ale mamy pierwsze zadanie wykonane. Zobaczmy, czy nam zaliczyło. Pokaż mi, kurczaczku, czy zaliczyłeś mi pierwsze zadanie. Siema. Pierwsze zadanie jest wykonane i teraz co musimy zrobić? Załatwić 5 graczy w 2 na 2. Można teoretycznie z kimś to zagrać 2 na 2, żeby było śmieszniej, ale lepiej, żeby więcej fragów było dla mnie, więc zabierzmy mnie 2 do 2 na 2. Let's go! Dobra, a wy się nie musicie czekać, pamiętajcie o zostawieniu łapeczki w górę i przenosimy się dalej. Jaką mapę tutaj wybieramy? Oni construction chcą, no to zawsze idziemy tak, żeby nie brać tej samej... A nie, to nasz chce construction. Dobra, ty jak nasz chce construction, to dajemy, ale niestety doki wypadły. Ajajaj. No dobra, weźmy paintballa, slide shoty weźmy jednak. Weźmy Rothschilda, bo prawdopodobnie będą mieli granaty. No i weźmy faktycznie te wybijanie się, nie? Dobra, zobaczymy tutaj, jak trochę się stanie i specjalnie zrobimy coś takiego. Dobra, ten już tutaj granaciki jakieś na mnie szykuje. Dobra, i dostaje po hotshociku, ale bardzo mocno dostał po głowie. O, tamten chyba też. Tutaj musimy uważać, tutaj mój se radzi czy nie radzi? Dobra, mamy pierwszego załatwionego, 7 tylko strzałów mam. Wow! Dobra, mamy i drugiego, dobra. Bobek dostał, Bobek dostał. No, nasz też przeżył jakimś cudem, okej. Ciekawe, czy tutaj szybko postawmy to. I pół! I skaczemy. Dobra, zostawmy tutaj, tak, w takim randomowym miejscu. Pa, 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 pa. Wejdzie w to randomowe miejsce, czy będzie tutaj się ze mną O, jednak ze mną tutaj. Dobra, mamy go, mamy go, mamy go. I jak sobie mój radzi teraz? Ile ma HP? Połowę. Dobra, jest wszystko w porządku. No i proste, wygrał. Najsik. Jednak random dobrze mi się trafił, widzimy. Ale gra z RPG-kiem. Czemu on grał z RPG-kiem? To ja wezmę snajperkę, slideshota, Red Shielda i Space'ka. Zrobimy teraz pułapeczkę tutaj w tym momencie. Proszę bardzo. O! Za 70. Za 150. Aj, dostał tylko za 70. Ja bym chciał go załatwić z tego bardzo mocno. Nie wiem, czy mi się uda. Raczej shielda też mam, to też takie małe prawdopodobieństwo trochę, ale dobra, może tędy będzie przebiegać. Zaraz zobaczymy, co się dzieje. O, tam biega z tyłu cały czas, biega z tyłu. A w tarczę od tyłu nie można trafić, ale też słyszałem, że teraz można ogólnie załatwić przeciwnika pomiędzy tarczą, jak jest, ma, nie? Że da radę w to okienko.
Dobra, ty, nie ma co się bawić, bo zaraz przegramy. Dobra, mamy to, mamy to, mamy to. <laughs> Bo prawie bym przegrał dla niego, nie? Jak on tak się strzelał ze mną. Ale dobra, mamy... Shield tam jest potrzebny? Shield tam nie jest potrzebny. Weźmy trałelkę i weźmy tego space'a. Zobaczymy, co się stanie. O, ty, elegancko, tutaj jakieś już triki są rzucane. A, bo to się zsuwa i dlatego to się nie utrzymuje. Nie trafiłem. Wow! Wow! O! I który trafił? Tamten tamtego trafił. Za 70 dostał. Damy się popisać tobie, albo skoczę z tego. Przeciwniku, gdzie jesteś? Gdzie jesteś? Gdzieś tam na prawo widziałem, na prawo, na prawo, tam. No i dostał 12, ty bardzo mało miał HP, bardzo malutko. A chciałem, wiecie, odbić od ścianki i trafić go. Ja jestem też ciekawy, czy mi ogólnie zaliczy zadanko. Wow, ej, można wyskoczyć! Można było wyskoczyć gdzieś, jak wyskoczyłem? O, granaty już w taki sposób do mnie tutaj. Bardzo krzywa akcja, bardzo krzywa akcja. Gdzie są przeciwnicy? Tam dwójka jest, tam jest dwójka. A, o, jaki ses! No teraz tutaj i za 150 mamy strzał i drugi za 150. Główeczki wsiadają na spokojnie, prawda, Johnny? Johnny nawet nie reaguje. Johnny, jak tam zrobiłeś damage? Pokaż mi, jaki miałem damage tutaj akurat w tym rozgrywce. Mi się wydaje, że chyba mi nie zaliczyło jeszcze zadania, to polecimy dalej. 1200 damage'u. Dobra, to lecimy dalej w tym momencie. No dobra, gdzie tutaj mój chce zaatakować? Na splashu? No to ja daję battleground w ogóle, nie? No każdy coś innego, zobaczymy, co wylosujemy, nie? Bo tutaj widzę, każdy... W ogóle station wypadło, no. Też mapa taka śmieszna sobie. Weźmiemy ten paintball guna, slide shotka, weźmy sobie tego rod shielda i jump pada, nie? Ustawimy, zobaczymy, czy na takie sekwencja będzie pasowała tutaj. I też ogólnie mi się wydaje, że tymi brońmi troszeczkę jakby dużo łatwiej się gra, nie? To tak jakby mi się wydaje, że... A, dobra, nie ma co strzelać, nie ma co strzelać. Dobra, teraz. Dobra, mamy to. Ty chyba jeden już opuścił mecz albo wyszedł? Czy wyskoczył poza mapę? Konsolowiec jakby na padzie gra i co? Wyszedł już? Już się poddał, czy o co chodzi? Bo nie skumałem. O, I hate paintball gun, ty. Już mówią, że hejtują. A czemu? To jest takie dobre? Bo ja nawet nie wiem, szczerze, nie? Ja tak jakby... Dobra, mamy to i... Dobra, mamy to, mamy to, mamy to. Kościół, bo muszę cię złapać!
<laughs> Ty, a ciekawe, czy trafił, nie? Dobra, ty, trzeba pamiętać o tym, że on na cwaniaczka teraz leci. Czekajcie, niech wejdzie, niech wejdzie, niech wejdzie, bo tam mam pułapkę. Tam mam pułapkę, tam mam pułapkę. Tu mam pułapkę. Oj, podkusiłem go, niespodzianka! Której nie była. <laughs> Ale dobre, dobre to było. Ty, te pułapki to trzeba dobrze rozstawić, trzeba tak z głową, z brainem, tak trzeba troszeczkę pomyśleć, jak je fajnie postawić, bo oni później będą uciekać, nie? Patrzcie. No to tędy będą musieli jakoś uciekać raz, nie? Czy drugi, dobra, weźmy tutaj. Dobra, i weźmy tak i poczekajmy tutaj. Na pewno wleci, na pewno wleci. Ej, co się dzieje? Dobra, biorę tarczę też, nie? Ty, bo tamten... Wow! Dobra, trzeba tu się schować. I teraz tak, pyk. I tego fik. Aj, wyminął, wyminął, wyminął. Można to podnieść? Czy... Ło! O! Nadział się na moją pułapkę. <laughs> Tutaj postawmy. <laughs> Lecimy tutaj od razu pułapkę postawmy. Albo już nie będą biegać za pociągi chyba. Ja bym nie wbiegał na ich miejsce. Dobra. Gdzie są przeciwnicy? Chyba już kampią, coś czuję. Coś kampią, nasi przeciwnicy już kampią. O, bardzo szybko, ty, ten pistolet jednak... Kto to? Skąd? Co, jak? Kiedy? Fiku, miku? Dobra, trzeba tutaj, tędy, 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 miku, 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 miku. O, jest, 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 jest okno, jest okno, jest w oknie, widziałem w oknie, widziałem w oknie. Spokojnie, paintball gun, przeładowanie. I skok! I teraz fiku, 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 fiku. Ty, on dostawał tam. Ty, gdzie on jest? Wow! W ogóle dobre, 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 dobre. Ty, te pułapki są dobre. Łapeczka w górę za pułapeczkę w takim miejscu, nie? Analogicznym do przeciwnika, który za każdym razem pada, nie? Ale nawet nie wiedzą kiedy, nie? <laughs> Tarcze wzięli. <laughs> Ale wiecie, że tarcze na mnie nie działają ogólnie, nie? Patrzcie. Od boku można tutaj ten, od tej... No, elegancko, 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 elegancko. No i proszę bardzo, mamy po jednym. Mamy podwójny. O, nie, jest podwójny. Dobra, teraz mój musi się wykazać. No, płomień szczęścia rzucony. Czy da radę? W pociągu było widać. Ciekawe, czy dałoby radę tak, wiecie, przeskanować gościa, bo widać go tam po prawej stronie w tym kontenerze. Pff, ale ninja, ale ninja, ale dał radę, dał radę jednak. <laughs> A jaki damage? 381. Wszystko ja zrobiłem.
No, ale powiem tak, mi się wydaje, że ogólnie Paintball Gun, nie, jest OP bronią. Ile ona damage'u zabiera? 18,5, 18,5, a ta ile? Damage 13. Aha, ty Paintball Gun jest teoretycznie lepszy, tak? Bo teraz załóżmy, bo chciałbym zobaczyć tylko Movement Speed minus 10, Movement Speed minus 10, drop off. Tutaj drop off 50 stuns, 50 i 200, 200. Jest tak, cooldown 0,15. Cooldown 0,11, czyli teoretycznie pistolet na te kulki strzela troszeczkę jakby wolniej. No ale damage ma większy, więc teoretycznie tam się wyrównuje. No to dobry jest ten paintball jednak, nie? A także lepiej chyba nim grać, mi się wydaje coś. Jaką mapę teraz tutaj? Arena. O, na arenie będzie dobrze wykorzystanie teraz ten. Procy. Ja bym chciał bardzo chętnie. Jest arena. Dobrze. Porozstawiamy teraz po prawej i po lewej. No zobaczymy, czy będę miał dobre wyczucie do przeciwnika, jak będzie chciał nam tutaj biegać. Chociaż gdzie zazwyczaj się biega tutaj, nie? I tutaj. Dobra, robimy to. Robimy to w taki sposób. Czy ktoś już tutaj użył ten? O nie, ale to zmisowałem, ale to misowałem. I reloady są dłuższe, tak mi się wydaje, nie? Dobra, to jest szybciej. O, dobra, mamy go, mamy go i pułapeczka. Dobra, oni będą się ustawiali tutaj w takim razie, więc postawimy pułapkę teraz tam u góry, bo zazwyczaj każdy robi takie wślizgi szybkie. Mam nadzieję, że mi się uda. Dobra, postawiona pułapka, postawiona pułapka i ten się pali już. Gdzie jest kolejny? Wow! Ty za mną, za mną, za mną, za mną, za mną, za mną. Dobra, mamy wszystko. Trafiony, zatopiony. Nawet nie mogłem użyć swojej skoczni. O, dostałem w ogóle jakiś kontrakt. No dobra, spoko, może mieć. Dobra, szybko. Tu postawmy. <laughs> Jak oni nas follow. Ej, a ty co stoisz AFK? Czemu stoisz AFK? Halo, czemu stałeś AFK? O, dobra, dobre, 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 dobre. Dobre, nawet nie wiedział skąd. O, ty bardzo mało zabiera to HP jakby. No dobra, lecimy z temacikiem, lecimy z temacikiem. Tu, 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 tu. I teraz postawmy tu. I postawmy tu. Nie będą wiedzieć, nie będą wiedzieć, a widzę, że oni na cwaniaka lecą ogólnie.
<laughs> No nie, no to jest za proste, nie? Z tymi brońmi to naprawdę, no każdy potrafi to wygrać raczej. A w ogóle pisaliście, że jestem pay to win graczem, no nieźle, nie? Gdzie wcześniej ja tryhardowałem na takich graczy. Okej. O, chciał mnie zamrozić! O, może mnie pokonać, może mnie pokonać, może mnie pokonać, może mnie pokonać. Dobra, nie mógł mnie pokonać. A, strzały się kończą. Bardzo mało ma. I pistolet też ten ma paintballowy strasznie mało. Postawmy to tutaj. Co, próbujemy z noża? Raczej oni nie są przeciwnikami, gdzie będą mogli sobie pozwolić na to, żeby nóż postawić. No, widzicie? No, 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 no i teraz tamten tam jest na daleko. No nie, to było za proste. Dobra, let's go, taniec szczęścia. Fajnie, ładnie, pięknie. Pokaż, jaki damage mieliśmy. Ten loadout mi się podoba ogólnie teraz, tak jak ja gram, w sensie, że to jest dobre. Pułapki mogę ustawić, więc przeciwnika mogę zbajtować nieźle. No ładnie poszło. Dobra, zobaczmy, czy budget dostałem. The Huncika. Pogadajmy z kurczaczkiem. No pokaż mi bardzo. No pokaż, no udało mi się. Jest, The Hunt Awards jest zrobione. Dobra, udało się. I don't have any extras. O, nie ma nic większego, ale dostałem budget. Let's go. Dobra, na pewno? Dobra, zrobimy przejście, zobaczyć, czy na stronie dostałem na pewno. No dobra, jak widzicie, mamy The Hunt Token o w tym momencie tutaj. I to już wszystko w dzisiejszym odcineczku. Pamiętajcie o zostawieniu łapeczki w górę i pa pa!